Przedmioty nie mają żadnego podklejenia ani podwójnej taśmy obustronnie klejącej. Najnormalniejsze przedmioty przyciągamy siłą oddechu jogicznego, siłą skupienia, koncentracji, czy może jak wolisz mocą woli. Też żadnego podklejenia, nic tu nie ma. Serce otworzyć. Chcieli z drugiej strony zobaczyć, była widoczna wcześniej. Od dołu śrubeczkę, tu, oj, nigdzie nic podklejonego. Siła woli, siła oddechu, potęga myśli. Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć jogę, aż wyjdzie.